Cześć, z tej strony fomeber, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z WarZ. Znajduję się też niestety w innym miejscu, ponieważ żeby nagrać kolejny odcinek, musiałem włączyć jeszcze raz nagrywanie mojego głosu, czyli Audacity, co wiązało się z wyjściem z gry. No i niestety po właśnie takim jednym wyjściu wywalili mnie po prostu z tego samolotu i przenieśli tutaj. To znaczy, że będę musiał się jakoś dostać tam. Widzę, że zombiaków tam nie ma za dużo, co mnie bardzo cieszy, jednakże w dalszym ciągu się zastanawiam, czy iść tam od przodu, czy tędy na razie tyłem sobie przejść i zerknąć, jak to wygląda. Myślę, że najpierw to zrobię, tak? Czyli przejdę tutaj tyłem, rozejrzę się. Bez jaj, że to są jakieś zombie. Nie widzę ani jednego, więc jednak to dalej świruje. Czemu jest taka cisza? Chwila. Okej. Tu jednak leży jeden zombie. Ty ja. Ale nie nim się będziemy zajmować. Jeszcze zombie nie jednego ubijemy, bo będzie trzeba. Czyli troszkę blisko jestem w sumie ogrodzenia, bo jak sami widzieliście, są jednak tutaj zombie. Mam nadzieję, że na wieży nie będzie żadnego gościa ze snajperką czekającego, tylko nasz ktoś tutaj przyjdzie. Bo to by było źle. Dobrze, czy przede mną jest jakiś zombie? Strasznie czerwone się zrobiło znowu pole. A one potrafią wstać... Okej, jest. One potrafią wstać bez żadnego jąknięcia i nagle do mnie lecieć. I po chwili się dopiero skapnąłem, nie raz, że ktoś do mnie biegnie. Dobra, one tutaj leżą i to w dosyć dużych ilościach. Obok mnie tutaj leżały przed chwilą, więc się troszkę oddalę od ogrodzenia.
Bo chciałbym jednak się przebiec troszkę. Aczkolwiek nie wiem, czy się teraz na chwilkę nie zbliżę, bo chcę zobaczyć, jak tutaj wygląda sytuacja, jeżeli chodzi o dojście. Aha. W dalszym ciągu mamy płot. Dopiero tam dalej, bo mogę coś próbować zrobić. Próbuję też dojrzeć, czy są tu jacyś gracze. Jest ich sporo póki co na serwerze. Jednak nie każdy jest na tyle samobójcą, żeby przyjść tutaj. No bo jakby nie patrzeć. Oho, tu już są zombiaki, dobra. Teraz się troszkę rozejrzę. Tam nikogo, tam jest ewidentnie brama, przez którą się wchodzi. Czekajcie, a tu? Są, a... Nie, no dobra, za chwilkę sobie tam podejdę i zobaczę. Póki co nie widzę, czy jest tam jakieś przejście, czy nie. Ostatnio też w ogóle rozmyślałem, czy ktoś z moich znajomych by nie mógł sobie kupić WarZ i dzięki temu mógłbym z nim grać. Nie mówię tylko nagrywać, ale też i grać, co bardzo no, ułatwia sprawę, gdy jest się we dwóch, jest o wiele bezpieczniej. No ale niestety jak na razie nikt z moich znajomych nie zamierza kupić póki co WarZ. Poza tym twierdzą, że DayZ jest lepsze. Szczerze powiedziawszy, powiem wam, oglądałem DayZ, przynajmniej jeden odcinek taki z DayZ i powiem wam, plusem jest jedynym takim w DayZ to, że no właśnie można naprawiać pojazdy. I tylko to według mnie jest. Próbuję ogarnąć ten radar, na jakiej zasadzie on działa, ale nie ogarniam, szczerze mówiąc. Biegnie zombie?
Co to jest dziwne, że one biegają bez powodu. I to mnie właśnie zaczyna martwić. Tu żadnego przejścia nie ma. Oczywiście to widać. Okej, tu się coś działo. Jest tarcza. Takie rzeczy długo na serwerze się nie utrzymują. Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobrze, ale tu mamy mur, więc tędy oczywiście, że nie wejdziemy. Więc jednak będę musiał przejść sobie naokoło. O! A tutaj co to jest? To jest chyba ta osobisty safe. Personal locker, dokładnie. Dobrze. Podbiegniemy, bo mi się nie chce, kurczę, tak się wlec. Najwyżej natrafimy na jakiegoś zombie po drodze i mu spierzemy dupsko. Bo oni tutaj leżą tak troszkę rozrzuceni po drodze, z tego co zauważyłem. Okej. Troszkę zwolnimy. Podejrzewam, że tutaj będą bardzo ciekawe fanty. To jest zombie. Tak. Chodzi jak zombie. Gracze chodzą całkowicie inaczej. To od razu w sumie widać, że to nie jest zombie, tylko gracz, ale powiem wam szczerze, że nieraz można nabawić się niezłego Pietra. To jest jeszcze, to mnie ciekawi. West Boulder Meteorological Station. Kurczę, teraz się skapnąłem, że coś takiego jest. Wiecie co? Na pewno na 100% tam się wybiorę w następnym odcinku, ponieważ mamy to akurat po drodze do tego miasta. A do tamtego miasta też się chcę wybrać. Dobra, to cóż, to już wiem, co będę robił w przyszłym odcinku. Póki co mamy 8 minut i jeszcze nie wszedłem nawet na teren lotniska, kurczę. No myślałem, że z tej strony jednak coś będzie, jakieś wejście, a tu jednak nie ma. Jednak muszę iść od innej strony. Tam jest zombie, tak? Czy mi się wydaje? Czy to może jakiś gracz stoi tempo i się patrzy? Tam nie ma nikogo. Nie, to jest zombie. Tak. Tutaj sobie pójdziemy po górce może. Ale czemu tam zombie stoi w polu? No dobra. Mniejsza o to.
Dobra. No, tak jak się patrzy, to FPS potrafi mi spaść poniżej 20 nawet. Co myślę, że zauważacie na filmie, jest to dosyć odczuwalne. Ja to bardzo odczuwam. Ludzi troszkę ubyło na serwerze, ale tak czy inaczej jest dużo. Dobra, czyli jednak musimy... Cholipcia, tu jest zombie? Oj, żeby to jeden. Dwóch leży sobie. Smacznie śpi. No, myślę, że niech sobie śpią. Ja pójdę tak w sumie nawet z drugiej strony górki, żeby jakby ktoś tam był, jakiś gracz, to żeby mnie nie zauważył. Zombie widzę, że jest bardzo dużo jednak. Przynajmniej po tej stronie lotniska. Więc nie będzie na pewno łatwo, ale no postaram się większość spenetrować tutaj miejsca. Może się uda, mam nadzieję. No mówię, graczy żadnych nie widzę. No jest to miejsce takie no, że samemu tutaj się raczej kiepsko wybiera. Jest to, no mówię, samobójstwem, bo zombie jest dużo, a samemu jest naprawdę ciężko cokolwiek zdziałać. Widzę, że jest też helikopter, co mnie bardzo cieszy, bo przy nim może być coś bardzo ciekawego i tym samym cennego. A, ci zombie nie żyją. Tak się właśnie zastanawiałem, czemu oni tak na górze sobie stoją. <laughs> A oni są nabici. Dobrze, tędy nigdzie nie wejdę, no chyba że jest możliwość rozwalenia siatki nożem, ale wątpię. Poza tym zacznijmy od tego, że nie mam noża. Tylko pałę baseballową metalową. Okej, na czerwono. FPS mi spada, ale mniejsza z tym, szukam zombie. Tu jest po prawej. Więc tutaj pójdziemy sobie bardziej lewą stroną. No nie, niepotrzebnie, kurczę, jednak całe lotnisko naokoło wszedłem, bo tak naprawdę już bym wchodził do tego lotniska, już bym sobie tam zwiedzał, a tak to dopiero zmierzam do bramy. Przy której podejrzewam, że też będzie pełno zombie. Mam na czerwono, ale zwisa mi to. Dobra, już teraz pomarańczowo to jest jakoś. Jakoś to jest. Jakiś zombie mnie ściga? Nie. Okej, mówię, nie widzę żadnego tam gracza. Co mnie oczywiście bardzo cieszy. O no. Okej. Chciałem w biegu sprawdzić, ile jest graczy, ale zapomniałem, że Shift plus Tab uruchamia Steama.
No jednak kawałek trzeba będzie przejść. Oj, będzie ciężko tutaj w ogóle pozwiedzać. Ale teren jest naprawdę ogromny. Lotnisko jest ogólnie, ogólnie ogromne. Także ciekawe rzeczy. No mówię, szkoda właśnie, że żaden z moich znajomych nie kupi WarZ i nie będzie ze mną nagrywać, bo naprawdę już chociaż we dwie osoby, uwierzcie mi, że to jest bardzo duże ułatwienie i raz, że jeżeli jakiegoś gracza spotkamy, czy nawet gracz na nas się napotka przypadkowo, to on do nas nie podejdzie, nie będzie nawet próbował nas załatwić, bo będzie widział, że nas jest dwóch. W takim momencie oczywiście on nie podchodzi. No ale bardziej tutaj mam na myśli, że z zombiakami jest o wiele łatwiej. Na czerwono nieraz mam. Co jest ciekawe, bo nie widzę nigdzie żadnych ciał. A staram się dostrzec. W ogóle, no właśnie, zbliża się powoli noc, co bardzo mnie martwi. O kurde. O fuck, o fuck. Wlazłem na zombiego. Daj. Okej. Patrzę, bo... Oho, ktoś mnie dodaje do grupy. Pytanie tylko, czy on mnie widzi, czy dodaje na ślepo. Zazwyczaj właśnie to drugie, dodają na ślepo. Bo skąd by mógł mnie widzieć? Chwilka. O kurde, widzę, że to będzie niezła sieczka. Czekajcie. Tam jest teoretycznie wejście, ale patrzę tutaj, bo jest jakiś taki uskok. Ale tędy chyba nie przejdę. Dobra, lecimy do bramy głównej. Gości mnie dodaje, ale ja nie przyjmę. Zobaczmy na czata troszkę. Cholera. Cały czas mam wrażenie, że ktoś biegnie. Ktoś PL. No ja jestem PL, ale tutaj pisać nie będę na pewno, bo nie mam na to czasu. Gdybym grał sobie tak dla siebie, to na pewno bym odpisał, ale...
Słyszę zombiego, jak coś żre, ale widzieć go nie widzę. Z jakiego grzyba. Dobra. O kurde. Dobrze, że tutaj przy samym wejściu za dużo nie ma. Aczkolwiek tam już jakiś leży. Tutaj nie liczę na to, że coś znajdę koło tych jeepów, dlatego może od razu przejdę do wejścia tutaj. To jest tylko teraz tak. Trzeba myśleć taktykę, czy iść lewą stroną, czy prawą. Pierwsze co na wejściu rozwalę, zajmę się tym gościem, o tym zombiem. Bo on jest bardzo blisko. Okej, nie było tak źle. Tam jest kilku, więc tamtędy nie idę. Dobrze, no, może pójdziemy tą stroną. Tu jest jakby ich mniej troszkę. Kurde, widzę, że to będzie masakra przejście tędy. Wielka masakra. Dobrze, może środkiem pójdziemy. Tu jest ich jakby na środku mniej. O, co to jest? Bag of chips tylko. Can of soap muszę zjeść. Dobrze. Cholera, dużo ich tu. O, w dupę. Chyba sobie pójdę tą stroną jednak, wiecie? Będzie łatwiej przy murze niż środkiem. Tak mi się wydaje. Tylko tego musimy zwabić. Tam jest ich dwóch, to będzie ciężko. Szkoda, że kasa z nich nie wypada. Come on, man. Come on. Okej, biegnie. Jakieś problemy masz z chodzeniem czy coś? Okej. Nie jest tak źle. Teraz lecimy z babką. Dziwnie biegasz, wiesz? Prawie mnie haratnęła. Ale się jakoś... Okej, mamy już magazynek. Mini stance to nie. Udało się wziąć. Do tego! Do tej broni! Ja pierdzielę, mam już tu dwa magazynki. W mordę jeża. Mini stance chyba nie mogę wziąć. A mogę, okej. O, biegnie do mnie? No dobra, już go zwabię. Już jest za blisko. Boże, jak oni dziwnie biegają.
Okej. Teraz chyba tą babkę też sobie zwabimy. Na wszelki wypadek. Ale dojście tam zajmie mi bardzo dużo czasu. Gin, nie mam czasu. Dobrze, zwabiłem sobie teraz tego gościa. Aha, ten jest w samochodzie, się zespełnił i gówno nam może zrobić. Bardzo dobrze. Okej. Całkiem spoko idzie, ale to jest dopiero początek tak naprawdę. Nie mówcie, że on tu przybiegnie, no Boże święty. Serio? Ilu ich tu siedzi? Jeden. Ale tak dziwnie wyglądał. No nie, nie, no serio, on tu biegnie. Zaraz tu przybiegnie. Co za szambo. Chwila, gdzie tu są zombie? Ten żyje? Kurczę, nie wiem, czy tu za szopą nie ma jakiegoś. Tamten biegnie. W dupie go mam. Tamci se coś żrą. Tego sobie ubijemy. Aczkolwiek... O, tamten biegnie. Chyba. Czy to gracz? Nie, to zombie biegnie, dobra. O kurde, o kurde, dostaliśmy się na teren lotniska, ale zbliża się noc. A ja tu gówno widzę. Tam jest zombie. Może podejdźmy tutaj. Ciekawe, czy coś tu jest. Prawie mnie haratnąłeś, gnoju. Okej. Jest tu jakieś wejście? Nie. Nie ma nic. Okej. Zobaczmy jeszcze tylko do inventory, dobra. Generalnie mam wszystkie miejsca zajęte. Teraz tak, pytanie, czy iść gdzieś tam, czy raczej w tę stronę. Tylko w ogóle patrzcie, ile ich tu jest. Masakra. Okej. Tego sobie zrobimy. Wiecie, bym z chęcią broni użył, ale jeden strzał i po prostu po mnie. Po prostu z każdej strony by się zleciały. O kurde, nie, to będzie trwało naprawdę bardzo długo. Wodę, bo poza tym bym się napił. Mam jeszcze 7 butelek, jedno can of soap, bag of chips. No i jeszcze te batoniki, to w sumie nie jest źle, dobra. Byle żebym dwóch naraz nie zwabił. Będzie lipa. Może tego bliżej.
Ogrodzenia. Okej, udało się. No chodź tu, ja nie będę za tobą biegał. Szkoda, żałuję, że nie mam katany, wiecie, bo kataną o wiele szybciej się ich załatwia. 25 dolarów. Nie dość, że tak rzadko wypada kasa, to jeszcze tak mało. Chodź tu. Tu chodź. Co za... Okej, szybko poszło. Tu teoretycznie mógłbym się przeczołgać i ich ominąć, ale tam dalej jest ich sporo. Dobra, tego sobie zrobimy. Okej. Tylko nie ocknij tego kolejnego, co? Kurde, słońce zachodzi, to jest bardzo zły znak. Bardzo źle oznacza dla mnie. Patrzcie, ile ich tu jest, ja pierdzielę. One oczywiście mi nic nie zrobią. Ja pierdzielę, one wszystkie biegną. Jakby się okazało nagle, że one tutaj by przybiegły, pobiegły naokoło i nagle za mną się pojawiły, to... O, to wtedy już na pewno bym broni użył. To by było już więcej niż pewne. O, podskoczyłem, kolejna partia leci. Okej. Nie ma co. Dobrze, podejdźmy do helikoptera, bo tam wydaje mi się, że będzie coś cennego. Noc się zbliża. Ja bym chciał jeszcze w ogóle do wieży dojść. Dobrze, tym gościem się zajmiemy tak szybko. Czaj. Dobrze, co tu mamy? Sandbag. Co? Coś tam, coś tam. Nie, w ogóle nie ogarniam, co to jest. 12 ammo jakieś. Kalibru 12. Nice. A to jest chyba flara, tak? Czy co to jest? Ta, Hemlight, Orange, coś takiego. Tędy sobie przejdę? Nie. To się cofnę. Bo jestem ciekawy, co to jest tamto. Tamto coś. To coś tutaj. Wiecie co, ja bym w ogóle się troszkę broni pozbył. <laughs> Ja wiem, że to brzmi absurdalnie, pozbywać się broni, ale po co mi z drugiej strony tyle broni? Ile ten pistolet ma? Jeden magazynek i 3 strzały, a to... Dobrze, jeden magazynek, 4 strzały.
Biegnie tu? Nie. Nikt nie biegnie. Wywalmy to. Drop item. Tutaj zostało bez zmian. Tutaj mam dwa magazynki. Tu powinienem... Ok, to jest magazynek do tej broni. Kruger Mini 14, coś tam, dobra. Tutaj jest ok. Tutaj są w dalszym ciągu dwa. A, ja mam jeszcze tą snajperkę, chwila. Tutaj mam 9 strzałów. Tutaj mam 4, bo wywaliłem to. Dobrze, więc jak się z tego celuje? No w sumie normalnie. Z tego tak samo. Fuck! Ja pierdzielę, one wszystkie biegną. One tu się zjawiły, słuchajcie, te zombie. W mordę. Dobrze, że one tutaj nie biegną. Bo bym miał pozamiatane. Bo ja się tutaj bawię tak broniami, a jakby one nagle się zbiegły. O, to by było tragedia. Can of Soap mógłbym wpieprzyć do końca. Albo mini stand. Piątka. Wpieprz to. Zobacz, co to jest. Co to kurczę jest, szczerze mówiąc. Nie mam pojęcia. Oh no! Okej, jestem z powrotem z wami. Cóż, wywaliło mnie z serwera. Nie wiem dlaczego. I w dalszym ciągu nie wiem, co to jest. The hell? Wiecie co, ja sprawdzę sobie. Piątka. Co on ma? LOL, to jest osłona. Bez kitu. Ja się zastanawiałem, co to jest. Okej, dobra, ale słuchajcie, pomimo tego, że tutaj udało mi się wejść z powrotem na serwer, niestety czas już jakby kończyć ten odcinek. Niestety, no, długo trwało wejście do tego, jak widzicie, widzieliście, lotniska. Myślę, że w przyszłym odcinku postaram się wejść jeszcze raz. Troszkę więcej zwiedzić. Mam nadzieję, no mam już tutaj jedno miejsce, może Can of Soap zjem i będę miał dwa miejsca. I postaram się coś tutaj zdziałać. Może troszkę postrzelamy z broni, wykorzystam którąś broń po to, żeby tyle ich nie trzymać. No i żeby mi łatwiej było wejść na lotnisko, na teren lotniska. Także cóż, dzięki za obejrzenie tego odcinka i oczywiście zapraszam do kolejnych. Trzymajcie się i cześć.